Jerzy Nałęcz. Trójkąt Bafometa. Dziennik Łódzki numer 49 z 18 lutego 1932 roku. Podobieństwo charakteru pisma, tłumaczył sobie w duchu, starając się opanować rozprzężone nerwy. Ale ten Karol i bar. Lęk zjeżył mu włosy. To nie mógł być zwykły przypadek. Zerwał się z fotelu i wybiegł do jadalni. Zapalił światło i wydobywszy z kredensu prawie pełną butelkę koniaku, odkorkował ją i przyłożywszy szyjkę do ust, pochylił w tył głowę. W pozycji tej przetrwał kilkanaście sekund i w ciszy słychać było jeno bulgotanie złocistego płynu. Wreszcie twarz doktora Barwiczka poczęła przybierać amarantowy odcień. Wyprostował się, odjął butelkę od ust i prawie że pustą flaszkę odrzucił w kąt pokoju. Pod wpływem wypitego trunku odwaga mu powróciła. Co się ze mną dzieje? Zadał sobie w duchu pytanie. Żeby do tego stopnia nie móc zapanować nad swoimi nerwami, trzeba być skończonym idiotą. Chwiejnym nieco krokiem przeszedł z powrotem do biblioteki. Podniósł z podłogi kopertę i zdecydowanym ruchem rozerwał. Powiało nań delikatnym zapachem konwalii. Zgrzytnął zębami i wydobył arkusz papieru. List był pisany po francusku. Spojrzał na podpis Iwo. Nie czytając, podarł go na drobne kawałki. Nie ulegało najmniejszej wątpliwości, że list pochodził od osoby, która podpisała się Iwo. Ale wszakże dziewczyna ta od szeregu lat już nie żyje. Zwłoki jej spoczywają na cmentarzu w jakimś zapadłym kącie Bretonii. Ile to lat temu? 14? Nie, 15. W 1916 roku był w Paryżu. A może ktoś urządził sobie żart? Zadał sobie w duchu pytanie. Ale kto? W Łodzi, o ile on wie, jest tylko jedna osoba, która zna go z paryskich czasów. Jest to osoba pewna, na którą zawsze może liczyć. Więc to nie ona. Czuł ogromny zamęt w głowie. Jakieś chłodne, trupie palce zaciskały się wokół jego szyi.
Zduszony krzyk wydarł się z gardła doktora Barwiczka. Do biblioteki wszedł służący. Pan redaktor mnie wołał? Barwiczek momentalnie oprzytomniał. Ten bałwan gotów jest pomyśleć, że zwariowałem, rozważał. To też powiedział, niech Franciszek pozbiera te kawałki papieru, wskazał ręką na strzępy przed chwilą podartego listu. I spali natychmiast. Służący pozbierał w milczeniu kawałki papieru i zamierzał wyjść z pokoju. Spalcie ten papier przy mnie, w tym piecu, zatrzymał go Barwiczek. Franciszek spełnił rozkaz swojego pana i za chwilę z listu pozostał szaro-biały popiół. Po chwili służący opuścił bibliotekę. Jestem chory, rozważał Barwiczek. Przydałby mi się dłuższy wypoczynek. Ociężałym krokiem przeszedł do sypialni. Na stoliku nocnym spostrzegł fotografię markiza de Laval, którą dostarczono mu na jego własne żądanie dzisiejszego ranka. Oto młodzieniec, który zamierzał dzisiaj po obiedzie popełnić samobójstwo. Ciekawem, czy dotrzymał słowa. Jeżeli jednak zastrzeżenia Grabca, rozważał dalej, odpowiadają prawdzie, wówczas młokos ten może się stać niebezpieczny dla wielu osób. Dziwi mnie tylko jedno, że nasza policja tak mało zainteresowała się tym bawidamkiem. Powinienem był dzisiejszego ranka zwrócić na niego uwagę nadkomisarzowi Olmańskiemu. Niechby urząd śledczy zaopiekował się tym ptaszkiem. Ujął w rękę fotografię markiza de Laval i począł się jej bacznie przyglądać. A to ciekawe, mruknął w pewnej chwili. Ten młodzieniec bardzo mi przypomina kogoś ze znajomych. Kogo? Już wiem. Tę dziewczynę. Wstrząsnął nim dreszcz. Iwonę. Ordynarne przekleństwo wydarło się z jego ust. Fotografię markiza de Laval odrzucił w kąt pokoju. Dzisiaj ten głupi list wyprowadził go z równowagi i dlatego nie może na trzeźwo zastanowić się nad całą sytuacją. Ale jutro, gdy we śnie znajdzie wypoczynek, biada jego wrogom. Rozebrał się szybko i zgasiwszy światło, rzucił się na szerokie łoże. Ale sen nie przychodził. Doktor Barwiczek odczuwał paniczny lęk przed czymś, co było wiele lat wstecz poza nim. U szczytu jego kariery głos z zaświatów, zaklęty w drobne, okrągłe pismo na papierze woniejącym konwalią, pozbawił go trzeźwości sądu, odebrał mu spokój. W ciszy nocnej, mąconej jedynie monotonnym cykaniem staroświeckiego zegara stojącego na kominku, Barwiczek wytężał słuch i rozszerzonymi źrenicami starał się przebić mrok. Chłodny pot strachu zrosił mu czoło. Widział ją. Ociekająca wodą, z nabrzmiałą, zeszpeconą twarzą, z wodorostami wplątanymi w jasne włosy. Topielica. Gdy ją bosakami z odmętów Loary dobywano, ani jeden nerw w nim nie zadrżał.
Nawet po mojej śmierci nie zaznasz spokoju. Zemsta umarłej cię dosięgnie. Minione lata echem zadźwięczały w jego duszy. Śmiał się z tego wówczas. Niestraszne dlań były groźby tych, co w grobie spoczęli. Asystował na jej pogrzebie. Jaką on ma dzisiaj dobrą pamięć, aż się zdziwił. Każdy najdrobniejszy szczegół miał przed oczyma. Zapadła wioska bretańska, dokąd przywieziono ciało, aby je złożyć w grobach rodzinnych. Wicher wył i zawodził. Strumieniami deszcz ze śniegiem smagał kondukt pogrzebowy, który zwolna posuwał się w kierunku cmentarza po wyboistej, rozmiękłej drodze. Gdy ciężka płyta kamienna nakryła grobowiec, do którego przybyła jeszcze jedna trumna, jedyna krewna, stara ciotka, gorzko załkała. Jedyna krewna? Omylił się tym razem. A może w tym wypadku pamięć mu nie dopisała. W tej chwili uświadomił sobie, że ona miała brata, wszak wiedział o tym dobrze. Był na froncie i dlatego nie przybył na pogrzeb swojej siostry. Nagle Barwiczek usiadł na łóżku. Straszne podejrzenie zakradło mu się do mózgu. Gdyby to było prawdą? Jest zgubiony. Nikt i nic go nie uchroni od ostatecznej zagłady. Zemsta topielicy. Z rogu pokoju posuwała się ku niemu biała postać. Ona. Ostatnim wysiłkiem woli zmusił się do poruszenia ręką. Zdrętwiałe palce natrafiły na kontakt od światła elektrycznego. Suchy trzask. U stropu zapłonęła ampla, sącząc łagodne światło. Barwiczek odetchnął z wielką ulgą. Do czego doprowadzić mogą rozigrane nerwy? Gotów był przed chwilą uwierzyć, że umarli z grobu powstają. Nonsens. Jednak należy z tym wszystkim jak najprędzej skończyć, postanowił. Uczuł przypływ energii. Chcą z nim walczyć? Dobrze. Wszak walka to jego żywioł. Nie ulęknie się nikogo. Chociażby z całą kohortą czartów, a nie ludzi miał do czynienia. Przyjmie każde wyzwanie. Pogroził pięścią niewidzialnym wrogom i wyszeptał przez zaciśnięte zęby: na śmierć. Zobaczymy, kto zwycięży. Ja wierzę w swoją dobrą gwiazdę. Zgasił światło i ułożył się wygodnie na posłaniu. Dalszy ciąg nastąpi.